Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj zajrzymy w Waszą przyszłość, no właśnie, i zobaczymy, co się tutaj wydarzy w waszej przyszłości. No właśnie. Kochani, ja mam wrażenie, że wy tutaj będziecie szczęśliwi. No właśnie, tutaj nadejdzie szczęście, być może jakaś radość, na którą czekaliście, bo tutaj w waszym życiu pojawi się ktoś nowy, kto wniesie do waszego życia dużo szczęścia, dużo, no właśnie, wy będziecie mieli wiele możliwości, wiele powodów tutaj do radości, do szczęścia. Być może będziecie też przebierać, no właśnie, w tym, co tutaj będziecie wybierać, w tym, co da Wam szczęście i będziecie tutaj wybierać to, co dla Was tutaj najlepsze dla tej pełni tutaj szczęścia. Tutaj w dążeniu do tego szczęścia, tutaj wspiera Was wszechświat, wspierają Was siły wyższe. No właśnie, ja mam wrażenie, że to szczęście, do którego Wy tak dążycie, za którym gonicie, one cały czas było i jest przy Was, tylko że Wy nie dostrzegaliście tego, było blisko Was, a Wy nie dostrzegaliście tego szczęścia i szukaliście tego szczęścia gdzie indziej, ale tam, dokąd zmierzaliście, tam gdzie szukaliście tego szczęścia, nie było tego szczęścia, bo to szczęście cały czas było z wami, cały czas było przy was. No właśnie. Tak jak mówiłam, wy dążąc do tego szczęścia, czy też podążając w kierunku tego szczęścia, wy to szczęście zdobędziecie. No właśnie. I tutaj w przyszłości będziecie szczęśliwi. No właśnie, ale wasze życie będzie wypełnione też miłością, która być może też była blisko was, której nie dostrzegaliście i której szukaliście gdzie indziej i tam nie znalazliście. Ja mam wrażenie, że z powodu braku tej miłości tutaj w waszym życiu cierpieliście, być może wciąż cierpicie. No właśnie, bo tu brak tego szczęścia w waszym życiu ogólnie, być może nie chodzi tylko o brak szczęścia, ale w ogóle o uczuć. No właśnie, w waszym życiu zabrakło uczuć. No właśnie, być może też zabrakło miłości, ale nie tylko. Zabrakło przyjaźni, zabrakło uczuć. Moim zdaniem tu chodzi o bardziej takie pozytywne, dobre uczucia, bo być może te negatywne, te złe, chociażby takie jak ból i cierpienie, one są, bo wy je odczuwacie, ale wy nie odczuwacie tych pozytywnych uczuć, które tak naprawdę są przy was, tylko że wy ich nie dostrzegacie, a być może nawet ich nie czujecie. Słuchajcie, wy nie musicie tutaj szukać tego szczęścia gdzieś daleko, żeby je odnaleźć, bo ono jest przy was, kochani. To szczęście jest przy was.
Być może jest tak, że tego szczęścia nie było, ale to szczęście już odnaleźliście. No właśnie, tylko że wy tego szczęścia nie dostrzegacie, bo za bardzo jesteście tutaj pogrążeni w bólu i cierpieniu, a to szczęście tutaj jest przy was. No właśnie, a wy tego szczęścia nie dostrzegacie. Mam wrażenie, że wy jesteście w jakimś zastoju. No właśnie, że ten ból i to cierpienie zatrzymały was tutaj w miejscu i tak naprawdę nie możecie dalej się rozwijać, nie możecie iść w kierunku czegoś nowego albo zacząć wszystko od nowa, jeśli tutaj nie uwolnicie się od tego bólu i cierpienia, bo ten ból i cierpienie tutaj trzymają was niejako w miejscu i tutaj nie pozwalają wam iść do przodu, ruszyć wam dalej, nie pozwalają wam się rozwijać. Ja mam wrażenie, że do Was wraca to szczęście, które mieliście w przeszłości, które było w Waszym życiu przeszłości, albo no właśnie, to szczęście cały czas było przy Was, ale Wy tego nie dostrzegaliście i tutaj szukacie, szukaliście tego szczęścia gdzie indziej. Ale ja mam wrażenie, że tam, gdzie szukaliście albo szukacie tego szczęścia, tam tego szczęścia nie znajdziecie, bo to szczęście jest przy Was. Możliwe, że to szczęście jest w Waszym sercu. Wystarczy tam właśnie trzeba go szukać. No właśnie, też mi się tak wydaje. No właśnie, ja mam wrażenie, że ten ból i cierpienie odebrało wam siły i energię. No właśnie, i wy tutaj musicie uwolnić się od tego bólu i cierpienia.
No właśnie, żeby odzyskać swoją moc, żeby odzyskać energię i tutaj wyjść z tego bólu i cierpienia i tutaj solidnie stanąć na własnych nogach. No właśnie, tutaj wy, żeby być szczęśliwymi, czy też w pełni szczęśliwymi, wy musicie sięgnąć po to, co jest dopełnieniem tutaj, czy też uzupełnieniem waszego szczęścia. Jeżeli tutaj po to sięgniecie i uzupełnicie tym swoje szczęście, to tutaj będziecie w pełni szczęśliwi. Możliwe, że wy też musicie wypełnić swoje życie tym, czego Wam brakowało do pełni szczęścia, czyli miłości, której Wam zabrakło do pełni szczęścia. Ja powiem, że tu pytanie na koniec, zadam Wam pytanie, które zresztą, na które odpowiedź jest w kartach, na które karty nam pięknie odpowiedziały, co należy zrobić, żeby być w pełni szczęśliwym. I myślę, że na tym zakończę to czytanie. Teraz żegnam się z Państwem i zapraszam Was bardzo serdecznie na moje kolejne czytania.